Wyjechałem z miejscowości Szczygłówek. Nie Szczygłówek, tylko Szczygłówek. No i droga na GPS-ie się zakończyła. Właściwie poszła gdzieś trochę w lewo. No a teraz jadę gdzieś przez las. Trudno powiedzieć, gdzie dojadę. No ale jak widać, tutaj jeżdżą samochody, bo przed chwilą jakiś tam mijałem na podobnej drodze. No zobaczymy, gdzie dojedziemy. Jesteśmy w całym lesie. Z prawej i z lewej las. Ale takie drogi właśnie uwielbiam. No, szkoda, że nie jest to lato i nie jadę motorem, bo też byłoby zajebiście. No i jesteśmy na drodze asfaltowej, której mapka nie pokazuje. No ale zobaczymy, gdzie dojedziemy tą dróżką. Nie będziemy tutaj szaleć, no bo to jest las i zawsze jakaś sarenka albo dziki tygrys może nam wyskoczyć na drogę.
Najlepsza muzyka.
Dlatego będziemy jechać w sposób grzeczny i umiarkowany.
I can't get it out of me. It's breathing inside of me. It's reaching inside of you. You're feeling affected. You're being affected. It's just like a cold, a kiss on the lips. Now you're taking control.
No mapka pokazuje, że tu jakaś dróżka jest, zbliżamy się do jakiejś drogi, ale
I'm falling apart.
nie wiadomo, co to za droga. O, i jesteśmy nagle na drodze.
In a getaway
Mapka pokazuje, że jedziemy prawidłowo drogą teraz.
no one can save us.
Podejrzewam, że ta najnowsza mapa 5.05 była skopiowana z poprzedniej mapy i stąd takie błędy na tej automapie.
Miejmy nadzieję, że nic nam tutaj nie wyskoczy. No ale trzeba przyznać, że wycieczka do lasu udała się bardzo. Przed chwilą byłem nad rzeką, którą filmowałem. Się radyjko odzywa. No i droga jak w mordę strzelił, prościusieńka, jak się patrzy. Nie będziemy tutaj cisnąć więcej jak 50 na godzinę, bo nie chodzi o to, żeby się tu ścigać, tylko chodzi o to, żeby być w lesie, wysiąść na chwilę, oderwać się od tej cywilizacji. A miejscowość nazywa się nawet nie wiem jak. To jest napisane. Jakoś się nazywa. Musimy tutaj teraz zwolnić ładnie. No i coś mi się zdaje, że zaraz do jakiejś głównej trasy dojedziemy i polecimy dalej w poszukiwaniu jakichś zakątków oderwanych od cywilizacji. No i tak, wyjechaliśmy z lasu, jesteśmy na jakichś łąkach teraz, leśnych polach, polanach. Trudno powiedzieć. O, mamy samochód. No, uwielbiam Kate Melue.
It's a thing we can't deny, like the fact that I will love you till I die.
Zresztą mam ją w MP3. Tu na GPS-ie.
We are 12 billion light years from the edge. That's a guess. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. I'm By the fire of your love every day. So don't call me a liar, just believe everything that I say. There are 6 billion people in the world, more or less, and it makes me feel quite small. They